Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Nowowiejski, jestem wiceprezesem Okręgu Krakowskiego Partii Wolność i witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Partii Wolność, podczas której wyrazimy swój sprzeciw wobec podatku dochodowego w Polsce oraz wyślemy symbolicznego pita w kosmos. Szanowni Państwo, podatek dochodowy jest niemoralny, nieefektywny oraz spowalnia wzrost gospodarczy. Dlatego domagamy się jego całkowitej likwidacji, nie obniżenia lub też ujednolicenia, a po prostu likwidacji. I więcej na ten temat powie potencjalny kandydat na prezydenta Krakowa, Konrad Berkowicz.
Szanowni Państwo, podatek dochodowy jest przede wszystkim bardzo drogi w pobieraniu. To jest ogromna biurokracja. 80% urzędników tego urzędu pracuje tylko na podatek dochodowy. To są ogromne pieniądze i ogromne koszty biurokracji. Wpływów do budżetu państwa jest niewiele z podatku dochodowego. W centralnym budżecie zaledwie kilka procent. Tymczasem, więc to jest podatek, który po prostu nam się nie opłaca. Poza tym ten podatek traktuje wszystkich ludzi w Polsce, nie uwzględniając ich godności, bo ten formularz PIT, proszę zauważyć, nazywa się zeznanie podatkowe. Kto w Polsce zeznaje? W Polsce zeznaje albo przestępca, albo świadek przestępstwa. I tak to jest w Polsce, że każdy, kto zarabia, jest traktowany jako potencjalny przestępca. Dlatego jesteśmy przeciwko temu podatkowi, którego likwidacja zlikwiduje ciężar biurokratyczny, uwolni gospodarkę i ściągnie tu wiele firm do Polski, które tego podatku nie będą musiały płacić.
Teraz głos zabierze prezes Partii Wolność, Janusz Korwin-Mikke.
Podatek dochodowy wprowadzono w Stanach Zjednoczonych po dwóch próbach. Dwukrotnie Sąd Najwyższy obalał te próby. Za trzecim razem niestety się udało w 1913 roku. Także już ponad 100 lat ten podatek tam działa i skutki tego są koszmarne. Stany Zjednoczone przekształciły się teraz w kraj bardziej socjalistyczny niż Związek Sowiecki. I większość ludzi domaga się podwyższania tego podatku po to, żeby oni mieli z tego coś dla siebie, jakieś tam zyski, bo to biedni ludzie za tym głosują. I proszę Państwa, jest to podatek oczywiście absurdalny całkowicie. Podatek, który powoduje, że nie tylko, że kto więcej zarabia, ale kto na przykład zrobi wynalazek i od razu będzie produkował więcej i taniej, od razu zapłaci za to grzywnę. Prawda? Jest to rzecz zupełnie absurdalna, absurdalna. I jeszcze jest jeden powód, który podnosił Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych. Rząd po to ma podatek dochodowy i właściwie to tylko po to, żeby wiedzieć wszystko o ludziach. Po to, żeby móc ludzi szantażować. Że jeżeli przedsiębiorca zanadto podskoczy, na przykład poprze Partię Wolność, to wtedy mu się naśle superkontrolę podatkową, czyli pół roku będą mu siedzieli urzędnicy, przeglądali wszystkie papiery i tak dalej. To działa skutecznie. W Ameryce działa tak samo, w Polsce działa tak samo, wszędzie działa tak samo.
Ten podatek to jest poniżenie godności człowieka, to jest zmuszenie człowieka, żeby ujawniał swoje tajniki handlowe. Przecież skąd my wiemy, czy siostrzenica urzędnika skarbowego nie pracuje u konkurenta, który się dowie, gdzie ja tanio kupuję towary, na przykład, prawda? Także jest to rzecz absolutnie niedopuszczalna i trzeba ją, jak powiedział kolega Berkowicz, nie zmniejszać, nie regulować, nie zmieniać na przychodowy albo inny, po prostu zlikwidować. Człowiek, który zarabia więcej, nie może pracować więcej. Nie może płacić państwu więcej kary za to, że dobrze pracuje. To jest pomysł socjalistyczny. Oczywistą jest rzeczą, że likwidacja podatku dochodowego spowoduje spłaszczenie zarobków. Ludzie, którzy do tej pory zarabiali duże pieniądze i płacili duży podatek, nagle zaczną zarabiać mniej i okaże się, że się skala wynagrodzeń zmniejszyła. I to będzie duże zaskoczenie dla socjalistów. Także obejmiemy władzę, likwidujemy podatki dochodowe i zobaczycie Państwo, jak zmniejszy się rozpiętość dochodów bogatych i biednych. Bo jeżeli podnosimy podatek, no to biedni oczywiście muszą zarabiać więcej, żeby móc zapłacić, znaczy bogaci muszą zarabiać więcej, żeby zapłacić wyższy podatek. To jest zupełnie oczywiste. To tyle, proszę Państwa. Napisałem o tym książkę, nie będę teraz gadał cały czas, bo musiał całą książkę streszczać. Dziękuję za uwagę i proszę Państwa, pity tam, w kosmos.
Wysyłamy pita w kosmos, to też uchroni nas od inwazji obcych cywilizacji, bo jak obce cywilizacje poznają nasz system podatkowy, to na pewno tu nie przylecą.
Tak.
3, 2, 1.
Ja sobie
W razie czego mamy nożyczki, będziemy obcinać biurokrację.
Ten, kto mówi, jak chcesz, po prostu podkładaj, by na bieżąco mikrofon.